Cześć, tutaj Jula. Dzisiaj zrobimy taką o literkę A. Wygląda ona tak, do niej potrzebujemy szydełko, tak, oczywiście gumeczki. Ja będę robiła dzisiaj akurat z innych. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, więc zaczynajmy. Pierw bierzemy dwie gumki i nakładamy je tutaj. Bierzemy kolejne dwie gumki i nakładamy je w drugą stronę. O tak. Kolejne dwie gumki. Cały czas będziemy brali dwie gumki. Nakładamy je tu. I tak robimy sześć, siedem razy. Raz, dwa, to będzie trzy, cztery, pięć. Na razie robimy tutaj. Z drugiej strony też pięć, zaraz dorobimy do siedem. Pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I co teraz robimy? Teraz bierzemy kolejne dwie gumki i tutaj zakładamy je w ten sposób. Tak. Ok, kolejne dwie gumki nakładamy tutaj i robimy jeszcze tak trzy razy w dół, czyli raz, dwa i trzy. Z drugiej strony tak samo. Raz, dwa i trzy. Ok, na razie wygląda to tak. Teraz bierzemy jedną gumkę, szydełko, bierzemy metalowe i zakładamy trzy. Raz, dwa, trzy. I to bierzemy i zakładamy o tutaj. O. Bierzemy kolejną gumkę, zakładamy ją na trzy. Raz, dwa, trzy.
I zakładamy, czekajcie, i zakładamy ją na ten jeden koniec. Tutaj coś, o, na ten koniec, o. I na drugi koniec też zakładamy, tylko trzeba zrobić, czyli raz, dwa, trzy. I tutaj coś trzeba to złapać. Ok. Zakładamy. O tak. I teraz bierzemy nasze szydełko i od końca, ja może to zrobię tak, żebyście lepiej widzieli, spod tej gumki, czekajcie, to muszę sobie troszeczkę dać na dół, sobie to obniżcie. Spod tej gumki wyciągamy te dwie gumki. O tak. Bierzemy kolejne, wyciągamy i zakładamy. Kolejne dwie i zakładamy i tutaj stopujemy się. Teraz z drugiej strony. Spod tej, z tej gumki o, wyciągamy te dwie i zakładamy o, na ten pachołek. Bierzemy kolejne dwie, wyciągamy i zakładamy. Ja już sobie to obrócę. Wyciągamy kolejne dwie i tutaj zakładamy. Teraz spod tego, jakoś, nie wiem, powinniście dobrze widzieć. Spod tych, z tej jednej gumki wyciągamy dwie i dajemy o tutaj. I znowu wyciągamy spod tego i dajemy tutaj. Tutaj mi niestety zeszło, to sobie muszę nałożyć. Teraz tak, spod. Teraz możemy robić to dalej do końca. Czyli spod wyciągamy i zakładamy. Tak. Tu, tu przy końcu też wyciągamy i zakładamy na ten jeden wystający pachołek. I tutaj robimy tak samo.
Hops, hops, hopsa i ostatnie hops. Nasza literka A jest prawie gotowa. Wystarczy wziąć jedną gumkę na zawieszkę i robimy tak. Tutaj przez te wszystkie gumki bierzemy szydełko, jedną gumkę i tą gumkę tutaj przeciągamy na samą górę i zakładamy to na szydełko, o tak. I teraz to, ten drugi koniec ściągamy z szydełka i naciągamy. I możemy to ściągać. A ściągamy to, ja to sobie ściągam za pomocą szydełka. Zaraz Wam pokażę, jak już tutaj prawie ściągnęłam. Jeszcze kilka tutaj pachołków. Wolę to ściągać ostrożnie, aby żadna gumka nie pękła. O, tak. O. I to trzeba naciągnąć. Tu, tu. I nasza literka A jest gotowa, sobie naciągniemy. I tak, mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszam do innych moich odcinków. Trzymajcie się, cześć!